Mateusz, pechowa porażka w końcówce. Na pewno z przebiegu spotkania zasługiwaliście na coś więcej niż tą przegraną.
Myślę, że 60 minut dla nas, 30 dla Zagłębia. W moim odczuciu strzeliliśmy bramkę w najmniej oczekiwanym momencie, bo przez 60 minut mieliśmy sytuację, później Zagłębie miało inicjatywę. Strzelamy bramkę tak naprawdę z najgorszej sytuacji, jaką mieliśmy w tym meczu. Przypadek, strzelamy bramkę i nie mamy prawa tak stracić po prostu 20 sekund po bramce w takim meczu bramki i potem, żeby uszanować ten remis, tracimy na 2-1. Nie może się takie coś zdarzyć.
Jak myślisz, czy to prowadzenie wasze was uśpiło w jakiś sposób, czy to była dekoncentracja? Jak to wytłumaczyć, tak szybko stracone dwie bramki?
Znaczy ciężko to wytłumaczyć, bo nie możemy się tak zachować po bramce na 1-0. Nawet już pomijając fakt, że wpadła na 1-1, musimy uszanować ten remis na ciężkim terenie. Wiemy, jak ważne było to spotkanie. Nie udało się i jesteśmy strasznie źli na siebie.
Powiedz, jakie to będą nastroje w tej zimie, co chcecie wypracować i o co będziecie walczyć na wiosnę, bo ta kilkupunktowa strata jest co prawda do odrobienia, ale będzie niezwykle ciężko tego dokonać.
Strata na pewno jest do odrobienia, ale na pewno nie przejdziemy koło tego meczu obojętnie, bo zwycięstwo w tym spotkaniu dawało nam, właściwie doskakiwaliśmy do czołówki, dlatego tak bardzo boli ta porażka.